Czyli tak, poproszę Was o ciszę. Będziemy testować rękawy antyprzecięciowe firmy Mechanix. Kupione na wolnym rynku, nie ma z tym żadnego problemu, więc testuję na sobie. Testujemy przy użyciu noża jakiegoś tam jednego z kolegów i za chwilkę Defendera. Wszyscy właściciele Defenderów doskonale wiedzą, że Defendery są ostre. Tak? Tutaj Krzysiek kameruje, więc będziemy pokazywać tak, żeby coś było widać. I teraz tak, słuchajcie, nie będziemy pozorować walki, bo to nie o to w tym chodzi. Te rękawy są ważne dlaczego? Bo jak pracujecie w jakichś służbach, jak pracujecie w policji, jedziecie na domówkę, no to fajnie by było na domówkę coś takiego założyć. Jak pracujecie na karetce, no to nie musicie mieć tego cały czas założonego, no ale jak jedziecie na akcję, no to założenie tego rękawa trwa 10 sekund, tak, i może Wam uratować życie. Więc po prostu zobaczymy. Będę oczywiście przyjmował cięcia na zewnętrzne dłoni, zewnętrzne przedramienia, tak jak powinno się przyjmować. Ból będzie. Bólu nie da się uniknąć. Pytanie, czy jesteśmy w stanie uniknąć przecięcie. Czyli ja daję swoje przedramię, tnij. Mocno. Uderz. Uderz, mocno. Mocno. Tnij. Mocno. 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 Nic nie ma. Bierz Defenderka. Tylko prośba, słuchajcie, ponieważ Defender ma dwie krawędzie tnące, to żeby nie było, poproszę Piotra, żeby ciął tą częścią, nie tą, dlatego że jednak boję się zadzierzgnięcia i wniknięcia ostrza. Dlaczego? Bo to są niby rękawy antyprzecięciowe. Trochę tutaj śladów widzę, zaraz zrobimy zbliżenie. Natomiast pamiętajcie, że te rękawy nie ochronią Was przed pchnięciem. Czyli jeżeli pchnięcie będzie szło prostopadle do tego materiału, to ostrze może go nie przebić, ale razem z materiałem przebije skórę i wniknie do środka. Ok? Czyli pamiętajcie, one są antyprzecięciowe, a nie antyprzebiciowe. Czyli Piotr będzie ciął Defenderem, ale krawędzią tą zewnętrzną, żeby nie było właśnie elementu wniknięcia ostrza razem z materiałem, ok? Mocno. Tnij, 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 tnij. Jak przetniesz, kurwa, to są ratownicy. Tnij, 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 tnij. Słuchajcie, to boli. Piotrek używa siły. Ma w ręce stal.
Chyba druga ręka. A, nie ma różnicy.
Trochę widać na tych naklejkach, bo widać, że jest trochę materiał pozadzierany,
I teraz odkłada razem z nimi ręce, jak odpadają.
ale krwi nie ma. Czyli co? Mechanix Wear SpeedKnit mogę polecić, bo działa. Słuchajcie, to nie jest żaden sponsoring, nie biorę od nich kasy, mam to w dupie, natomiast to jest dla mnie ważne. Dlaczego? Bo teraz wiem, że mogę to z czystym sumieniem polecić ludziom, w których pracy, służbie od tego może zależeć życie, czyli ratownicy medyczni, czyli policjanci, czyli służba więzienna, straż graniczna i tak dalej, i tak dalej. Założenie tego trwa chwilkę. Widzicie, że dość wysoko sięga, więc blokuje też dostęp do tętnic łokciowych, tak, więc jakby no, spełnia swoje funkcje. Natomiast pamiętajcie, to nie jest antyprzebiciowe, tylko antyprzecięciowe. Ok? Fajnie, to dziękuję, byliście świadkami.